Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku Retro Gry. Pierwszy odcinek to była Mafia 2, teraz przyszedł czas na Assassin's Creed 2. Grę, którą uważam za najlepszą część Assassin's Creed'a. Tak naprawdę zapoczątkowanie tej serii, bo jedynka, no umówmy się, no była raczej słaba, no i nie warta, znaczy nie warta, no po prostu słabsza była o wiele niż dwójka i tak naprawdę mi się ta gra tak bardzo nie podobała, a dwójka zniszczyła system. Ale co do dwójki, dlaczego wybrałem dwójkę? Bo wiekowo ta gra nie jest jakaś strasznie, ale jednak jest to klasyka wśród asasinów. No i co tak naprawdę najbardziej podobało mi się w Assassin's Creed 2, to bohater, bo jednak bohater odgrywa dużą rolę, jak postrzegamy tą grę, tak? W każdej grze tak jest i myślę, że bohater ma bardzo duże znaczenie, a tu ten bohater był praktycznie no idealny. No, może to jest złe słowo, ale no powiedziałbym, że mało wad miał. Może był trochę porywczy, ale pasował mi idealnie do klimatu Assassina. I to nie wszystko, bardzo fajnie opowiedziane to wszystko. Plus naprawdę ciekawe misje, nie tylko misje tam główne, a właśnie też te poboczne, co brakuje teraz w tym nowym Syndicate, bo to jest tak słabo zaprojektowane wszystko, ale nie o tym dzisiaj. No i co jeszcze takiego zjawiskowego? Oczywiście miasto. Miasto po prostu jest piękne. Piękne, no chyba złe słowo użyłem, ale naprawdę ciekawe. Tutaj, no jak na ten rok to w ogóle to miasto miażdży. Ono jest w sumie ogromne, jakby na to nie patrzeć. I w tym mieście się dużo dzieje. Może ktoś powie, że to jest tylko bezładna masa, która tam ci ludzie się tylko snują po tej ulicy, ale jednak jest to fajnie zrobione, miło się na to patrzy i myślę, że jak na tamten rok to było coś takiego. I to wszystko idealnie pasuje do klimatu Assassin's Creed'a. To wszystko mi spasowało. Nie dość, że fajna historia, fajny bohater, fajne, naprawdę ciekawie zrobione miasto, to naprawdę to wszystko czuć było klimat tej gry. Później wychodziły kolejne części, takie jak Brotherhood, Revelation. To były także dobre części. To była ta cała trylogia Ezia. I według mnie, gdyby, no wiadomo, że nie można tylko samą trylogię Ezia dawać, ale żeby zrobić dobrego Assassina, trzeba mieć dobrego bohatera i całkiem fajną fabułę. Wtedy można liczyć na pewien sukces. A tu widzę jednak, że teraz te Assassiny troszkę idą w złą stronę, bo ja jako stary fan tej serii, bo myślę, że już bardzo długo gram w Assassin's Creed'a, no i trochę żałuję, że tak to wszystko się potoczyło, że taki Assassin's Creed Syndicate w ogóle miał miejsce. Bo jednak jak sobie przypomnę Assassin's Creed 2, który był niepowtarzalny, czy to też Assassin's Creed Brotherhood, to trzeba przyznać, że był kopią dwójki, no ale umówmy się, złych zmian, złych, że tak powiem, gier, dobrych gier się nie zmienia, tak? No i taka jest raczej sprawa. Do tego, no po prostu później Revelation, piękne zakończenie, tak, że tam było już dużo tych, bo był ten hack nawet, mogliśmy sobie tam, było jakieś parę broni, parę, mogliśmy na jakieś tam bomby wytwarzać, no więc było trochę tego. No i myślę, że jak najbardziej mi to pasowało. No po prostu coś niesamowitego, musicie zagrać na pewno, jeżeli nie gracie, bo tak naprawdę fan, nawet nie fan tej serii, bo tu nie zostaniecie, że grafika jest słaba, bo ona nie jest taka słaba, jakbyście włączyli, to myślę, żeby was nie oślepiło. Ale myślę, że Assassin po prostu miażdży. Ten Assassin był według mnie najlepszy i tutaj wielu może się pewnie ze mną nie zgodzić, bo powie, że Syndicate jest najlepszy. A ja się z tym osobiście nie zgodzę, ponieważ Syndicate nie jest dobrym asasinem. Choć znaczy powiem tak, gdyby nie spieprzyli, nie włączyli do gry takich walki gangów, albo nie wiem, gdyby ta fabuła i to wszystko, te misje były ciekawsze, no to myślę, że może ten Syndicate by zyskał w moich oczach, a tak to no to tak słabo. Mam nadzieję, że w kolejnych Assassinach będzie to się lepiej, żeby wrócili do tych starych klimatów dwójki. No byłoby to piękne, byłoby to piękne. No na razie chyba na to nie wygląda, ale naprawdę żałuję, bo to była marka. Przez jakiś czas ja bardzo szanowałem firmę Ubisoft i nadal szanuję, chociaż no dziwię się jeszcze temu troszkę, bo już tyle im dzieł nie wyszło. I nawet nie Assassina, na przykład Watch Dogs, to ludzie wyśmiewali ponad wszystko, no przecież tam mosty się waliły, wszystko po prostu nie. To było śmieszne, to było śmieszne. No ale cóż, taki niewypał troszkę. Ale też no, to chcielibyśmy, żeby ten Ubisoft wypuszczał takie gry jak kiedyś. Kiedyś naprawdę te gry, gdy ten Ezio był, no to było coś, to się tylko grało. Wielu mówiło, że o, to kopia, ale ja uważałem, że fajnie było po prostu przeżyć tą całą trylogię Ezia. Później było tylko gorzej. Wydawało się, że czwórka to jest krok w dobrą stronę, bo czwórka była całkiem przyjemna. Ja również uważałem, że jest to bardzo dobra część, z ciekawym bohaterem, w miarę ciekawą fabułą. No i nie, czwórka mi się akurat podobała, trójka mi się nie podobała, bo ten bohater był taki kiczowaty, ale jeszcze była ta historia Desmonda, coś tam się toczyło, więc umówmy się, jeszcze to nie było takie złe. To było jeszcze do grania. No później Rogue, no to wiadomo, była kopia, to było na starej generacji i powiem szczerze, i tak to nie było złe, bo to był jakiś nowy bohater, no bardzo nie lubiałem go, ale miał jakiś tam charakter, umówmy się, na Syndicate'cie tych bohaterów nie ma. No Ezio był niepowtarzalny i boję się, że już tak dobrego bohatera nie ujrzymy w Assassinie. No szkoda, bo jednak Bo jednak żałuję, bo jednak... No jednak, za bardzo powtarzam to jednak. Ale po prostu ten bohater był niesamowity i tyle mogę powiedzieć na ten temat. No, miasto też, no jak na owe czasy to w ogóle miażdżyło, pamiętam. W ogóle ten klimat, jak zobaczycie, to nawet nie samo miasto, że jest ładnie, fajnie zaprojektowane, ale widać ten klimat, że po prostu chce się w tą grę grać. Ja pamiętam Assassin's Creed 2, ile ja grałem, chyba z 3-4 razy przeszłem tę gierkę. Bo było to tak, zagrałem, później przeszłem, wiadomo, i później za jakiś czas znowu przechodziłem, czasami dłuższy, czasem krótszy, zależne to było od humoru i myślę od czasu. I rzeczywiście bardzo się cieszę z tego powodu, że Assassin's Creed jest taką, myślę, że szkoda troszkę, że troszkę zeszło to na psy, ale może to się poprawi, liczymy na to, piszcie w komentarzach, co ogólnie sądzicie o serii, którą prowadzę, czyli retro gry. No i co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Mam pewne typy, ale czekam na wasze propozycje. Mam nadzieję, że wam się materiał spodobał. Sorry, że nie było go długo, ale troszkę chory byłem i nie chciałem nagrywać w takim stanie. A teraz już jestem zdrów i mogę dla was spokojnie nagrywać, więc do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Piona.